Akcja!
Siemano, tutaj Zapęd, dzisiaj kolejna recenzja. Tym razem nie...
Weź tą rękę!
Kurwa jego mać! No fajnie, kurwa, bateria mi wypadła.
Przepraszamy za niedogodności.
Kurwa, będę musiał włączyć telefon. No. Przepraszamy za drobne problemy techniczne. Otóż chciałem wam pokazać, o ile mój kolega się opanuje, Need for Speed Shift, która kosztuje w Google Play za 9 zł 35 groszy. No, muszę wam powiedzieć, że jest warta swojej ceny, zajebista gierka. No ale to zaraz zobaczycie. O ile mi się włączy telefon. Dobrze, teraz wpiszę kod PIN. Dobrze, nie widzieliście. Dobrze, ja mam motyw z iPhone'a, więc... Kurwa! Trochę mi się jebie. No. No da.
<laughs> Znowu to klikanie. Piernąłem aż ze szczęścia.
No. No gra się nie laguje, ale to pewnie dlatego, że w moim telefonie są takie błędy, że eliminuję
Lagi.
wszystkie lagi z gry. No.
Pragniemy wspomnieć, że telefon iż nie jest rootowany. Działa na procesorze traktowanym zegarem 600 MHz. Sprawuje ta gra się fenomenalnie. A, czekaj chwilę. Ostrość, dobra.
No dobra.
No to jak mamy prosty interfejs. Może kolega kliknie Quick Match.
No dobrze, biorę pierwsze Quick Race.
O opcji nie będziemy w tą o opcjach.
Sami se kurwa zobaczycie opcję.
No właśnie, to już kupicie tą grę, bo to jest po prostu bez sensu pokazywanie, także przejdźmy od razu do konkretów.
Ja w sobie... Dobra, ja sobie...
Pojazdem poruszamy, znaczy skręcamy za pomocą akcelerometru, <clears throat> czyli G-sensorem przekręcanie na boki telefonu, tak? Można kamerę sobie zmieniać, ale większość głosu przeznaczę zapędowi, także ja już się chyba zamknę.
Zaraz.
Dopiero ja się odezwę dopiero pod koniec filmiku,
Wreszcie. Dobra, już zamknij się.
żeby po prostu powiedzieć newsy na następny filmik.
Aha.
Grasz już, kurwa.
Mhm, na pewno. Dobra.
Można również driftować.
Można zmienić kamerę.
Przepraszam, przepraszam.
O, udało mi się. Ale ja takiej nie chcę. Takiej też nie.
No bo i tak nic nie widać na kamerze. Driftuj, skręć ten. Znaczy nie tak, kurwa, tylko tak. Trzeba gwałtownie w stronę którąś skręcić, ale to na zakręcie.
Dobrze, jebać.
Jeżeli będziemy jechać akurat pod jakimś samochodem, to będą opory powietrza, tak to się chyba nazywa, zmniejszone.
I wtedy po prostu nasz pojazd jedzie szybciej, można też bardzo dobrze wykorzystać na szybszych pojazdach od naszych i go po prostu wyprzedzić.
Żeby zahamować, to wystarczy po prostu kliknąć gdzieś na ekranie.
Jeżeli ja tu chcę coś wspomnieć, jeżeli chodzi o, tak powiem, Need for Speed Shift, które znacie na pewno z konsol i PC, tu właśnie zostało stworzone na Androida. Na konsolach i PC-tach są też osiągnięcia, znaczy nie osiągnięcia, tylko też można zdobywać poziomy kierowcy w postaci punktów agresywnych, jak i mistrzowskich w prowadzeniu, tak? Tak samo jest i tutaj. Zdobywamy poziomy kierowcy, z każdym poziomem dostajemy jakąś nagrodę, na przykład blokowanie opon, felg, czy
Chuj wie co.
dokładnie, czy też dostać kurwa,
No kurwa, spierdalaj!
dodatkową gotówkę od sponsora.
Tak, chciałbyś.
<clears throat> No gra, widzicie, rewelacyjnie się spisuje, gwałtownie skręć, kurwa, chociaż raz na zakręcie.
Dobrze, zaraz.
Żeby drift pokazać. Są oczywiście też wyścigi z driftu, tutaj się powiem wam, że chuj bardzo, znaczy nie chujowe, ale bardzo trudno, o!
Oh yeah!
Oh yeah! Bardzo trudno nabijać te punkty, bo tu na przykład jest max 200 punktów, a na konsolach i PC-tach jest po 2000, tak? Czyli ogólnie widać, że skala jest inna punktów i się to ogółem inaczej robi. I powiem wam, że w tym przypadku Need for Speed na Androida jest to o wiele trudniejsze.
Ej, tu jest nitro chyba, nie?
Tak, ale tego kurwa nie masz, ośle.
Ja
Jak ty kurwa jedziesz?
Kurwa. Ja pierdolę. No.
Nie ja.
Grę kupiliśmy... A nie, to już chyba mówiłem.
Tak, za 9 zł 35 groszy w Google Play.
Mhm.
Nie żałujemy tej ceny, no. Na HTC Wildfire S zarówno też dobrze się spisuje.
No jeszcze lepiej, kurwa, bo to jest cegła.
Jak to mówisz? A, większe lagi i mniej się tnie. Tak to żeś ujął. <laughs> Telefony są nierutowane. U mnie oczywiście był problem.
Jak zwykle.
Przyznam się, że testowałem grę na... A chuj, nie powiem wam. Jest już oczywiście gra na Android 2.3.5 i na mojego HTC-ka. <clears throat> Sofnie brandowany także. Ale co wam będę opowiadał. Jak widzicie, gra jest zajebista.
Dobra.
My się...
Dobra, mi się już nie chce grać, bo i tak przegrałem pewnie.
I tak jesteś chyba... Nie no, drugi kurwa jesteś, a pierwszy raz testowałeś, to byłeś ostatni. <laughs> Nawet wyścigu nie skończył, kurwa. Znaczy my się z wami żegnamy. Ja mogę powiedzieć, że na następnym filmiku będziemy kręcić Dead Space'a. Tak, dokładnie. Dead Space'a, kurwa!
I on jest zajebisty na poziomie graficznym.
Tak, niestety na mój telefon, czyli LG GT540, no nie wchodzi.
Ale postaram się, żeby wszedł. To cóż, do zobaczenia następnego odcinka. Jak zawsze dla was recenzował głównie Zapęd, a w tle pierdolił o Chopinie Maciek.
Tak. Tak.
Maciek.
No.